Witajcie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić mister Bree Plus od studia Taw Entertainment. Jest to gra zręcznościowa na wzór Super Meat Boy. W produkcji sterujemy świnią w kostiumie superbohatera, odzyskujemy jej wspomnienia i dawne umiejętności. Pokonujemy czterdzieści pięć poziomów o różnym stopniu trudności. Ocena gry, jak dla mnie, moi drodzy, jest naprawdę piątka, o ile nie szóstka na pięć, ponieważ jest to naprawdę bardzo dobrze stworzona produkcja, wszystkie aspekty są przemyślane, mamy niesamowicie zróżnicowane poziomy. I dodatkowo mamy tutaj ich bardzo dużo, ponieważ czterdzieści pięć poziomów zapełni nam jakieś siedem osiem godzin grania w zależności od naszych umiejętności. Oczywiście osoby, które będą chciały wymaksować wszystkie osiągnięcia, będą w produkcję bawić się o wiele dłużej. Zacznijmy sobie rozgrywkę. Na samym początku jeszcze powiem wam, moi drodzy, że mamy tutaj taki bardzo dziwny zabieg, mianowicie zaczynamy sobie całą rozgrywkę dopiero od poziomu szesnastego. I tutaj mamy takie puzzle, które musimy znaleźć sobie w każdym z poziomów. Są to wspomnienia wspomniane już wcześniej przeze mnie i oczywiście będą one coś odblokowywać. A odblokowują one nic innego jak poziomy Slaughter. Są to takie poziomy u rzeźnika, ponieważ nasza świnia została schwytana wcześniej, no i chce się w tym momencie wyswobodzić, ponieważ jej nie pasuje takie życie. Jak widzicie, moi drodzy, mamy tutaj już rozpiskę umiejętności, które ona ma, czyli skok, kucanie, szybki bieg, skakanie po ścianach i podwójne skoki. Jest to naprawdę bardzo fajna mechanika. Oczywiście twórcy tutaj na tyle to przemyśleli, że wszystko świetnie z sobą pasuje i oczywiście nie mamy najmniejszego problemu z samym sterowaniem naszą świnią, naszym bohaterem. Zacznijmy sobie rozgrywkę od tego szesnastego poziomu i, moi drodzy, pójdziemy sobie jeszcze wcześniej na intro. Obejrzyjcie to. Nasza świnia budzi się po tym, jak wybiegła z jakiejś dziwnej rurki, pewnie uciekła już po prostu od tego miejsca, w którym była, no i w tym momencie znajduje się w lesie. Las skrywa w sobie różne tajemnice. Jest naprawdę bardzo ciekawy. Jest to ścieżka powrotna. No i moi drodzy, zaczynamy. Ja w tym momencie mam już umiejętności wszystkie odblokowane w produkcji, no i mogę sobie bardzo szybko pokonywać te poziomy. Oczywiście na samym początku nawet nie mamy skoku, Ale moi drodzy, jest to naprawdę bardzo przyjemnie skonstruowana produkcja. Wszystkie tutaj poziomy są naprawdę przemyślane. Jak widzicie, mamy w tym momencie taki zapis. Ja i tak udałem się w złą stronę niż tą, w którą powinienem, ponieważ muszę przejść sobie tutaj. Jak widzicie, mamy tutaj już podobne mechaniki, co w, co w produkcji Super Meat Boy, mianowicie takie kolce, na które jeżeli nasza postać się nabije, no to niestety poziom musimy zaczynać albo od samego początku, albo od wczytania sobie tego checkpointu. Oczywiście checkpoint wczytuje się zupełnie automatycznie, zatem my nie musimy nic robić, po prostu musimy grać. Oczywiście w produkcji jest szereg osiągnięć, zatem osoby, które uwielbiają przechodzić grę i zdobywać osiągnięcia, a jest to dla nich dodatkowa motywacja do przejścia danej produkcji, no to będą się tutaj bawić świetnie. Oczywiście te czterdzieści pięć poziomów, moi drodzy, jest to naprawdę spore wyzwanie, ponieważ musimy przejść je powiedzmy ze dwa, trzy razy. Raz, żeby przebić sobie swoje dotychczasowe czasy. Dwa, żeby zdobyć wszystkie te wspomnienia, a trzy, żeby po prostu zakończyć wszystkie osiągnięcia na sto procent. A, w tym momencie ja powinienem sobie iść tylko do góry, zatem i tak idę znowu w złą stronę. I tutaj, moi drodzy, mamy takie kolce, które zostają wystrzeliwane z takich ścianek. Oczywiście jest to naprawdę bardzo proste do uniknięcia, ponieważ w tym momencie, jak ja już mam ten szybki bieg mojej świni, no to oczywiście jest to niesamowicie banalne. Tutaj mamy nową mechanikę. Są to takie koła, które oczywiście kolejny raz będą ranić naszego bohatera, zatem ja wystarczy, że tutaj skoczę sobie po ścianie i już skończyłem ten poziom. O, niestety znowu zostałem zabity, ale to nic, ponieważ jak już przechodzę kolejny raz te poziomy, no to już w zasadzie nie liczy się to dla mnie, czy zginąłem, czy nie. Najważniejsze jest to, żeby zbierać sobie te wspomnienia i żeby jak najszybciej dostać się do końca danego poziomu. Jak widzicie, mamy te checkpointy naprawdę bardzo fajnie rozłożone. Jest to idealnie pomyślane, no ponieważ te poziomy są czasem na tyle skomplikowane, oczywiście nawet przy pierwszym podejściu, że mielibyśmy niesamowitą frustrację, gdyby nie dało rady po prostu tego zapisać. Oczywiście, no tak, nie jest to zatem tak trudne jak w Super Meat Boyu, ale oczywistym jest to, że tutaj jest inny target y, twórcy. To jest, to jest sto procent pewne, no bo tutaj wiadomo, jest taka stylistyka, powiedzmy, trochę dla dzieci, no trochę taka przyjemniejsza, ale mimo wszystko naprawdę gra sprawia wrażenie dopracowane i również osoby, które są starsze niż dzieci, będą się tutaj bawić świetnie. No i moi drodzy, tak sobie przechodzę te poziomy, przechodzę, spróbujmy sobie coś trudniejszego. Zobaczycie, jak rozgrywka wygląda w dalszych poziomach. Przejdziemy sobie tutaj I może spróbujmy sobie ten poziom. Tutaj mamy coś ciekawego, no i oczywiście znana jest to wszystkim mechanika, mianowicie powierzchnia, która niestety zostaje zniszczona, gdy się po niej przejdzie. No i jak widzicie, ja nie mam tutaj żadnego zapisu. O, i tam mam jeszcze po lewej stronie kolejne wspomnienie do zebrania. Oczywiście w tym momencie jest to niemożliwe, ponieważ całą tą ścieżkę, która tam była, sobie zniszczyłem. Ale co by tu zrobić? No musiałbym to jakoś specyficznie sobie przejść. Pewnie jest tak, że muszę sobie wrócić również do tamtego miejsca. Pytanie tylko, gdzie jest coś do odblokowania właśnie tego przejścia. Miejmy nadzieję, że tutaj gdzieś to się kryje. Zaraz sobie to oczywiście znajdę. Tutaj mamy kolejną mechanikę. Jest to taka siatka, która naszego bohatera niestety trzyma w sobie i przez pewien czas jest on nieruchomy. Trzeba sobie naciskać klawisz w lewo i w prawo i dzięki temu mamy możliwość tutaj po prostu odblokowania się i przejścia dalej. No i zobaczmy, tutaj odblokowałem sobie to przejście, odblokowałem możliwość... Hmm, tylko jak tutaj teraz wyskoczyć sobie do góry? O, świetnie. Zatem jest szansa, że ja po prostu mam możliwość teraz wrócić się właśnie do tamtego miejsca. Tylko będzie to oczywiście niesamowicie trudne. Spróbujmy. Świetnie. Już jestem w połowie drogi, ponieważ w tym momencie wystarczy, że sobie tutaj zapiszę. Będzie to naprawdę bardzo łatwe, tylko pytanie teraz, jak ja mogę dostać się tam na lewą stronę? Spróbujemy tak i przeskakujemy. Świetnie. No, ach, niestety prawie się udało, ale w tym momencie mogę już sobie tutaj wejść. Ach, moi drodzy, do trzech razy sztuka, jak się to mówi. O, pięknie. Teraz jestem już naprawdę prawie na miejscu. Wystarczy, że tylko sobie tam przeskoczę. Wskakujemy tutaj i tutaj i mam to, co mi potrzeba, czyli moje wspomnienie. O, świetnie. Tutaj, o kurczę, jaka szkoda. Nie widziałem tam, że jest coś takiego, że kolejny raz mogę zostać zabity, no ale niestety tak to bywa, gdy się zagapimy. Moi drodzy, tutaj mamy mechanikę, która czeka nas, gdy w danym poziomie niestety zginiemy parę razy. Mianowicie zmienia się ich schemat kolorystyczny. Jest to, powiedzmy sobie, takie utrudnienie, ponieważ jak widzicie w tym momencie, no cała ta mapa jest takiego koloru, że ja prawie nie jestem w stanie odróżnić, gdzie mam skakać, gdzie mam po prostu unikać pułapek. No i jak widzicie, w tym momencie zostałem kolejny raz zatrzymany przez tą siatkę, ale miejmy nadzieję, że teraz już sobie wyskoczę do tego miejsca, gdzie tu będzie mój zapis.
Świetnie. Aj, kurczę. No dobrze, moi drodzy, przejdziemy sobie do następnego poziomu, ponieważ ten jest naprawdę bardzo trudny, gdy mam zebrać sobie wszystko. Spróbujmy taki poziom, który jest koloru tego błękitnego. I zobaczcie, gdzie jestem? Tutaj u góry. No i w tym momencie mamy kolejną mechanikę. Zobaczcie, mianowicie taka pułapka w ziemi. Ja, gdy sobie w nią wpadnę, no to niestety jestem zabijany. Zatem po prostu muszę sobie przeskakiwać i uważać. Jest to naprawdę bardzo proste, gdy już poznamy schematy wszystkich poziomów. Oczywistym jest to, że po prostu te mechaniki już zaczynają się na siebie niesamowicie nakładać. Jest również tak, że później, gdy wracamy sobie już do tych poziomów, no to jesteśmy w stanie je przejść bardzo, bardzo szybko, ponieważ już znamy je na pamięć. Moi drodzy, tak wygląda rozgrywka w produkcji mister Bree Plus. Mam nadzieję, że Wam się spodobała. Ja serdecznie zachęcam Was do sprawdzenia tej produkcji, ponieważ kolejnym e, tutaj powodem do sprawdzenia jej jest niska cena. Kosztuje, moi drodzy, ona tylko dwa euro, zatem naprawdę jest to niesamowicie niska cena, więc polecam Wam serdecznie produkcję mister Bree. Dzisiaj dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!